To chyba będzie. No nie wiem, zobaczymy, co zrobił.
Oto teraz to, co było nasze, co stworzyliśmy i utrzymywaliśmy z własnych podatków przez tyle lat, co stworzyło i
Tak jak za mordę i powypraszali i wszystko.
30 lat. Dlaczego tu jestem? Bo jeżeli prezydent Andrzej Duda przed wyborami mówił, że media publiczne są po to, by patrzeć władzy na ręce, a po wyborach pani poseł Krystyna Popławska mówi, że media publiczne to media polityki partii władzy na ręce patrzeć nie mogą, a poseł Pięta wtóruje jej, mówiąc,
Zapłacone! Zapłacone!
Cytuję wypowiedź posła Pięty i przepraszam, jeśli kogoś z Państwa ta wypowiedź obrazi, ale jeżeli poseł Pięta mówi, że po wyborach opozycja ma do gadania tyle, to...
Prowokacje robicie? Prowokacje?
Nie naruszajmy nietykalności.
Niech pan nie zostanie! Niech pan nie zostanie! Weźcie się, weźcie się!
Brałam udział w 68 roku w marszu. Nigdy nie myślałam od 89 roku.
Nie, Daniel, Daniel,
Myślę, że rękoczyny są nie na miejscu tutaj.
Oni przyszli zrobić rozróbę, oni nas liczą.
Proszę bardzo, daj
Proszę bardzo, to jest coś bardzo ciekawego. Oto jest podpisana przez lidera KOD-u lista płac dla liderów w całej Polsce. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Zostaniecie zaraz puszczeni.
Ale panie władzo, oni nic złego nie robią.
Ale spokojnie.
Ukradł mi w tym momencie kartkę. Proszę mi ją oddać, to jest kartka. On mi ukradł kartkę.
Drogi panie, on do pana nic nie zabrał, więc proszę panowie, zapraszamy w tamtą stronę wszyscy. Pan również. Zapraszam pana, zaraz tutaj przyjdziecie, jeżeli będziecie chcieli.
Proszę Państwa, jesteśmy manifestacją pokojową. Nie będziemy walczyć metodami niezgodnymi z demokracją. W związku z tym nie dajmy się sprowokować tym, których grupka już tutaj się pojawiła, którzy być może nam będą przeszkadzali. Nie dajemy się sprowokować! Nie dajemy się sprowokować! Proszę! Proszę!
Obrywali im te napisy, debili.
Leć, nagrywaj, co tam się dzieje.
Funkcjonuje, tu jest podpisana przez niego lista. Co to mówię? To jest podpisana.
Tam, zaraz przyjdziesz.
Proszę bardzo, to jest lista,
Szanowni Państwo,
którą podpisał sam przedstawiciel KOD-u. Proszę bardzo, tu jest podpis pana, który koordynuje KOD-em. Jest to lista płac dla koordynatorów z całej Polski. Proszę bardzo. Tutaj mamy imiona, nazwiska, podpisy, pokwitowania, odbiór pieniędzy w wysokości 800 zł, 400 zł, 800 zł dla osób, które koordynują KOD-em w całej Polsce. Skąd są te pieniądze? Zadajemy te pytanie, skoro KOD jest inicjatywą oddolną, inicjatywą obywateli, to kto dla nich płaci? Proszę bardzo, zostało to podarte przez ludzi, którzy nie chcieli, żeby to było ujawnione. Zostaliśmy zaatakowani, zabrano nam, zrywano nam kartki, gnieciono mi tą kartkę, w której jest pokazane, że to nie jest wcale inicjatywa oddolna. To żadna inicjatywa oddolna, tylko płacenie pieniędzmi dla ludzi, żeby bronili ludzi, którzy zostali oderwani od koryta. Ci ludzie nie są przy korycie, ale dostają pieniądze od tych, którzy z tego koryta zostali wyrwani. I to był nasz protest. Nie chcieliśmy tutaj z nikim walczyć, z nikim się bić, niczego udowadniać, bo udowodnić chcieliśmy, ale nie chcieliśmy niczego udowadniać siłowo. A zostaliśmy zaatakowani.
Skąd jesteście?
Z Młodzieży Wszechpolskiej.
Mogę pana poprosić?
Jasne. Jasne. Ja nie mam tak. Szymon z dwoma imionami. Szymona Popławski.
Ale co? Nie wiem. Zwracali na mnie uwagę, wiesz? Zwracali.
Czynności, podejdzie pan. Swoje czynności na razie pan stoi, dobrze? Proszę wykonywać polecenia, panie proszę. Dobrze, proszę tutaj przejść. Jeszcze chwilkę.
Independent Video Press, chciałby się pan powiedzieć?
Właśnie, co się stało? Bo nie wszystko.
Przepraszam, trwają czynności, dobrze? Pan zostanie zwolniony i pan sam porozmawia. Dobrze, to niech pan dobrze? Nie, a proszę pana, ja jestem spokojna, proszę Chwileczkę, dobrze?
Przepraszam, mogę się z moim uczniem przywitać? Cześć, ja jestem debil, cześć. A ty kto?
Podejdzie pan, dobrze? Proszę pana, przepraszam, trwają czynności tej osoby. Proszę poczekać chwilę, dobrze? Pana poproszę bliżej. Dobrze? Niech pan tutaj stoi.
Później porozmawiasz z nim, ja pójdę tam nagrywać, dobrze?
Dobra.
Mieszkania 35. Może chcą Państwo do wglądu tą listę?
Który jak pan redaktor mówił, faktycznie
Proszę bardzo. Oczywiście przekazuję. Jest pognieciona przez działaczy. To jest lista z imionami i nazwiskami. Jest tutaj lista rozliczeniowa.
powoli nam zmienić swoje poglądy, żebyśmy mogli istnieć tacy jak do tej pory. Żeby się wszystko udało się nam i żebyśmy jak najszybciej powrócili do normalności. Dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy serdecznie. Brawo policja, dziękujemy policji. Dajmy brawa policji, proszę Państwa. Brawo! Brawo policja! Tak ma być.
Znaleźliśmy się tutaj tylko i wyłącznie dlatego, aby pokazać dla nas wszystkich tutaj zgromadzonych, którzy tutaj byli, że my jako Młodzież Wszechpolska sprzeciwiamy się takiej organizacji, jaką jest Komitet Obrony Demokracji. Widzimy tutaj słowa idiota, tak wygląda kultura ludzi z KOD-u, tak wygląda kultura ludzi z KOD-u. Zostaliśmy zaatakowani przez starszych ludzi, którzy nam zrywali nam swoje napisy, łokciami nas przepychali. Łokciami nas przepychali.
No do tego, no po prostu się wcinają.
O, nieważne, tak, jasne.
Po prostu się nie mogą, nie chcą się wypowiedzieć, a jak ktoś się wypowiada po prostu, to...
Jak widzimy, mieliśmy tutaj bardzo ciekawą rzecz, to przedstawiam już każdym medium, jakie istnieją. Jest to lista płac, którą podpisał pan Kijowski, koordynator KOD-u, w których to opłaca koordynatorów z całej Polski pieniędzmi, skąd, tego nie wiemy.
Mhm.
Możemy różne opcje zakładać, możemy myśleć, że jest tam zamieszany Petru, nie będziemy tego mówić, bo tego nie wiemy. Aczkolwiek pieniądze skądś się pojawiają, ci ludzie nie są oddolną inicjatywą. To są ludzie opłacani, stąd jest nasz sprzeciw, bo nie chcemy, żeby tacy ludzie nazywani byli ludźmi z postawą obywatelską, dla których wolność demokracji jest najważniejsza, z którymi również protestują media niemieckie. I tutaj chcielibyśmy powiedzieć tylko, że media niemieckie, w ogóle Niemcy powinni się zająć ochroną swoich kobiet, a nie naszej demokracji.
Mhm. A czy to nie jest tak, że Polacy po prostu mają wybór między państwowymi mediami typu Telewizja Polska, a tymi prywatnymi jak TVN, Polsat, Telewizja Trwam, czy Independent Video Press?
Mają wybór. Wybór jest zawsze, tak? Tylko wychodzimy z takiego założenia, że jeżeli Platforma przejmowała media publiczne, TVP i tak dalej, to wtedy nie widzieliśmy tłumów na ulicach, tak? Jednak skądś to się wzięło, bo Lis, Kraśko i reszta osób, które siedziały w mediach publicznych, są to osoby jawnie wspierające Bronisława Komorowskiego, jawnie wspierające Platformę Obywatelską.
Mhm.
Teraz, kiedy media przyjmuje PiS, czego nie pochwalamy, bo nie są to media, które będą wolne, aczkolwiek jesteśmy przeciwko takiemu lansowaniu się w postawie obywatelskiej.
No.
Jesteśmy przeciwko temu, że ludzie nazywają się właśnie obywatelami, którzy walczą o wolność i demokrację, skoro wcześniej, kiedy była afera hazardowa, kiedy były afery Skoku, kiedy były afery Amber Gold, wtedy nie było Komitetu Obrony Demokracji. A czy mają wybór? Mają wybór, każdy z nas ma wybór, może oglądać co chce lub w ogóle nie oglądać, lub oglądać media niezależne, szukać w internecie, to jest nasz wybór. My tylko przeciwstawiamy się takiej szopce, jaką jest KOD, z której koordynatorzy czerpią pieniążki od pana Kijowskiego.
Brońcie debili, brońcie, dziękujemy, brońcie ich. Oni potrzebują obrony.
Idiotami.
Gada głupot, wie pan co?
Proszę jeszcze, ja się nasłucham. Chętnie.
Chrzani, pieprzyk, coś jeszcze? Usłyszę? Kultura taka ładna? No bardzo, no. Jeszcze? No.
No Białoruś.
Tyle od nas Młodzieży Wszechpolskiej. To jest drętwe trochę, ale tak się zachowują ludzie broniący demokracji.
Bo... No bardziej ja bym powiedział Korea Północna.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Miłego dnia.
Panie Rafale, był pan akurat świadkiem tego zdarzenia, które miało miejsce tutaj obok tej manifestacji.
No.
Policja zatrzymała manifestantów z Młodzieży Wszechpolskiej. Jak to wyglądało od początku? Ponieważ ja z kamerą udałem się troszkę później i nie widziałem początku. Zdaje się, że pan ma nagrane to wszystko, ale niech pan zda relację słowną.
No ja mam nagrane, rozmawiałem oczywiście z jednym z członków Młodzieży Wszechpolskiej, ale i rozmawiałem też i ze zwolennikiem A, co tam się działo?
Nie, jaki był początek tej sytuacji?
No, stałem sobie, nagrywałem grzecznie, no i przyszli sobie chłopcy tam, wiesz, chcieli udowodnić, że jednak konstytucja jest, że jest coś takiego jak wolność słowa. Po dzisiejszej demonstracji jestem przekonany, że jednak mamy wolność słowa, bo no co się stało?
No i dobra, i co się stało?
No chcieli swoje zdanie wyrazić, no. Oni twierdzą, że są Komitetem Obrony Demokracji, a ci z Młodzieży Polskiej, że Komitetem Obrony Debili. No tam oczywiście tutaj policja musiała interweniować jak najbardziej, no bo...
Ktoś został zatrzymany?
Nie, a skądże? Wszyscy chłopacy poszli i oczywiście też jeszcze grzecznie rozmawiali z policją, nie było żadnych problemów. No i co ja mogę powiedzieć? No, chcieli swoje zdanie wyrazić, do czego zresztą mieli prawo. Ci z Komitetu Obrony Demokracji mieli prawo zorganizować to wszystko. I ci z Młodzieży Wszechpolskiej mieli prawo swoje powiedzieć. No to ja tutaj nie widzę, no, konfliktu interesów, no bo to jest przecież wolność słowa, no.